Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kanale GraNaKompa. Ja jestem pabellus, a to jest kolejny odcinek Alaskan Road Truckers. Proszę Państwa, znajdujemy się y, na północy. To, to takie y, ostatnie, można powiedzieć, miasteczko. Y, I jesteśmy w warsztacie. No, tak, tak jak pamiętamy, znaczy ci, co oglądali, y, to dotarliśmy tutaj. Przepiękna okolica, no już jest praktycznie północ, więc y, środek nocy tutaj mamy. No i co? No i naprawdę, no, niewielka mieścinka, natomiast całkiem, całkiem malownicza. Yy, dobra, słuchajcie, mieliśmy skorzystać z warsztatu w tym odcinku i tak też zrobimy. Odświeżymy naszą ciężarówkę. Tutaj cały czas ten punkt zainteresowania i się wyświetla, czekajcie. O, czy, no nie, no to cholerstwo. Dobra. Siadamy do naszej ciężarówki, którą, jak pamiętamy, to żeśmy troszeczkę yy, uszkodzili poprzednio. I... Oj, żeby o tę kamerę, <laughs> myślę, że o tę kamerę zahaczę. Eee, customiza- customization repair. Dobra. To ja mam tutaj wjechać? No dawaj. No. Użyj klaksonu, aby wjechać do środka. Aha. O! A to tak to działa. <laughs> No dobrze, proszę Państwa. Generalnie widzę, że zaczęło się tutaj... Aż to cholerstwo, no. Za, zaczęło się od e, kustomizacji. No dobra, to możemy sobie obejrzeć, jak to by wyglądało. Kup wszystko za dwa i pół tysiąca. E, czy ja mogę jakoś... Dlaczego ja nie mogę obracać tym? A, a klawiszami Q E? Nie. Wsadem też nie. No szkoda. No ale dobra, no coś takiego tutaj mamy. To mnie wkur... denerwuje mnie. Dobra, tu byśmy mieli ma takie malowanie. O, też całkiem fajne. Tutaj, no jakieś Yeti. No, kuźwa, strzałki jeszcze sprawdzam, ale jakim cudem, no nie można, nie można obracać widoku, no to jest po prostu no, jakiś, jakiś, nie wiem, skandal. Albo można, tylko to jest tak niewyjaśnione tutaj, że masakra. Eee, o, to jakaś zorza polarna, to sobie można tu na boku popatrzeć, no ale ja bym faktycznie chciał na boku popatrzeć. Kuźwa. Dobra, jeszcze raz. No nie. Jednak nadal nie. Tutaj jakiś hazard. Taki, wiecie, że niebezpieczne y, jakieś toksyczne rzeczy. No to takie malowanko.
To by mi się mogło spodobać. O, to bym wziął, ale nie na tę ciężarówkę. A to zwykła taka czerń. Dobra, jednak naprawy. <clears throat> O kutwa. No dobrze, my tu możemy wszystko ogarnąć. Chociaż czy wszystko? Chłodnicę musimy naprawić, to na pewno. A jakbym wszystko chciał? O Jezus Maria. Nie, nie, to, to, to zróbmy to tak. E, chłodnicę, co tam jeszcze ucierpiało, a reszta może być. Akumulator osiemdziesiąt osiem procent. No dobra, napraw. I tyle. E, personalizacja, koła. A do, dodatki? O, to takie można... O, Batmana mogę. <laughs> Dobra, te rogi to tutaj były. Takie jeszcze są. Oż ty synu mój. Ale to trochę tak mi się nie podoba. A, a te fajne są. No dobra, a koła? Podstawowe, newcomer, optymalne, long walk, ekonomiczne, bez grip. Dobrze, jeżeli... E, Okej, tutaj mamy informację. Jeżeli sobie wybierzemy poszczególne oponki, to widzimy, jaka wytrzymałość, ergonomia, jak się zachowuje na suchym, jak na mokrym, na śniegu, to już w ogóle porażka. No i wytrzymałość. Podstawowe, to na śniegu to w ogóle. Newcomer. No ja właśnie szukam czegoś na śnieg, bo to wiadomo, wy mnie tam straszycie, kurczę, tą zimą. Optymalne. A jest to dalej na tym śniegu. Long walk, ekonomiczne i best grip. O, czyli dobra, na śliskie. No to trzeba będzie na zimę zmienić opony na, na, na te best gripy. Natomiast jak na razie mm, to nie trzeba będzie. Felgi. E, że no niewiele co widać, ale to może... O, te są fajne. Może to wynika z faktu, że, że jest po prostu mokro. I dlatego. Dobra, wiecie co? Ja proponuję, żebyśmy się tutaj przekimali. Bo czemu nie? Idziemy sobie do kokpitu. Hmm. Odpocznij, synu. Yy, na ósmą rano. Dobra, niech i tak będzie. Niech i tak będzie. Coś by trzeba było zjeść. Okej. Dobra, synku. I teraz tak, ósma, ósma rano jest, to mnie bardzo akurat pasuje. Yy, wyjdźmy. I teraz yy, zobaczmy, co my tutaj w ogóle mamy. No mamy jakiś sklep. A mówiliście, że yy, W to, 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 to lepiej by było. Yy, a tu mamy stację. Okej, dobrze. I to teraz na tę stację to gdzie?
Że niby tam... A, tam jest stacja. O, no to ja sobie... Oj, nie wiem, czy ja tędy przejdę, ale, ale zobaczymy. Przejdę. Na luzaku. To tutaj sobie kupimy może tę wołowinkę. Yy, ja nie pamiętam, czy my już żeśmy z paliwem jeździli, czy, czy żeśmy nie jeździli, bo to jest takie... No właśnie. Ale można by podejść do menadżera i zobaczyć, co za ile ewentualnie. Yy, dzień dobry. Czy wołowinka by się znalazła? Jakaś. Zestaw śniadaniowy, ale to wszystko nieugotowane, to w mikrofalówce można podgrzać, dobra, to jedzenie w puszce to plus dziesięć procent i jest gotowe do spożycia. Yy, czyli nie wszędzie jest to samo, słuchajcie, to też fajne, to też fajne. Yy, zupka, aha, tutaj, dobra. To to wszystko to samo tu będzie? Tak. No dobra, to jedzenie w puszce, yy, kupię ze dwie. Aha, okej. No to, to inaczej zrobimy. Wcinaj, synu. Oj. No ale to, to drogo troszeczkę. Drogo troszeczkę. Mm. A tutaj nie wiem, ile mi to zapewni tego fooda. Stek w cząstkach, nieugotowany. To można podgrzać w mikrofalówce. No dobra, spoko. Ale ja bym chyba, no nie wiem, kurde. Weźmy ten stek w cząstkach. Skoczymy do ciężarówki i, i ogarniemy temat. Ja myślę, że można by do sklepu podjechać, słuchajcie, i, i tam kupić. A, do menadżera mieliśmy iść. Właśnie, bo tak wiedziałem, że w tym kierunku tylko. Dzień dobry. O, za trzynaście tysięcy. O kurde, to jeszcze lepiej niż poprzednio. Dobra, bieremy. Bieremy, bieremy. E, teraz to musimy szybciutko grzać po ciężarówkę. Hmm. Jeszcze się... Jakiś długi kurs na pewno. Nie, nie, znowu nie spojrzałem na, na dystans, na ilość kilometrów. Natomiast my y, w tym odcinku, proszę Państwa, zrobimy to tak, że podzielimy to sobie. Kuźwa, ty się zgubiłem normalnie. To chyba tędy trzeba wyjść. Podzielimy to sobie, proszę Państwa, żeby yy, no, nie, nie, nie jeździć nie wiadomo jak długo. Poprzednio to zabrało godzinę yy, prawie. Natomiast yy, no, w dniu dzisiejszym to będzie troszeczkę inaczej ogarnięte. Więcej takiej właśnie o, takiego życia niż takiej jazdy. O. No i dobra. Zanim pojedziemy po naczepę, po cysternę, to sobie ogarnijmy tutaj ten stek w cząstkach.
To przy okazji nasz bohater troszeczkę sobie tutaj podje. Co by nie było. No i oczywiście ruszymy. Yy, i gdzie ty to masz? Tu masz. czterdzieści procent. No to nie jest źle. To, to niech wcina. Okej. Ja bym jednakowoż i tak zahaczył o sklep, słuchajcie, tak żeby można było coś tam kupić ciekawego. No, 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 ale ty... Siu, czekaj, bo ja myślałem, że tutaj wyjazd będzie, ale jednak nie. No dawaj. No, także odwiedziliśmy, słuchajcie, warsztat, zobaczyliśmy, jak to mniej więcej tam wygląda, nie? I teraz mamy ciut y, więcej wiedzy na ten temat. Jak ja daleko muszę jechać? Czemu on mi tak... O matko Boża, chopie. No nie, no na stację najpierw. Znowu trzeba wykręcać. Czy ja bym tędy przejechał? <laughs> Ryzykowne. Ryzykowne jednak. Dobra, podjedziemy sobie trochę inaczej. Tędy nie. Nie, no zobaczcie, no kapitalnie to wygląda tutaj. Teraz to przynajmniej za dnia możemy zobaczyć. Ja, ja może z tej kamery to pokażę, o, żeby było lepiej, ładniej, bardziej widoczne. Dobra, tam jest ta stacja benzynowa. Yy, to wiecie co, to ja równie dobrze mogę przy okazji za, zatankować. O, to już będę miał z głowy, nie? Bardzo dobrze. Elegancko. No i teraz yy, wybierzmy sobie tutaj ilość paliwka, którą mamy yy, do wlania. Dobra. I tankowanko.
A wiecie co? A ja kupię jeszcze... Yy... Co, już zankował? Ej, kuźwa, skakać nie potrafi przez te krawężniki podejść, no to... Aj, aj, aj. Ja kupię tutaj jeszcze jedno to... Yy, ten, yy, co to było? Stek w cząstkach, o. Już go tak yy, na fulla dopełnimy. Żeby się tylko nie zesrał, nie? Bo to... Czy to już? Już. Okej. Elegancko. Dobrze. piętnaście godzin. Ja tak sobie tutaj, kurczę, ogarniam ten temat, tak sobie robię różne rzeczy. Ty słuchaj, tam do... Strasznie wolno to, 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 to trwa, powiem wam szczerze. No fajne te animacje są na początku, ale na dłuższą metę to już takie upierdliwe trochę. Dobra, i zjedzmy. Elegancko. Nasz bohater najedzony. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. I teraz można się y, podpiąć. Czekajcie, pod którą to się... Aha, pod tę, dobra. O, ho, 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 już, sza szaleniec, no. Porąbany, kuźwa. Yy, dobrze. Już nawet nie gaszę, bo to nie ma sensu. A, to teraz kabelki. Mhm. Następny. Dobra, i można podporę podnieść. Bardzo ładnie. No dobra, to zobaczmy w takim wypadku, dokąd my mamy jechać właściwie. trzynaście tysięcy. Mm, dobrze, nieopodal bazy, to nawet mi to pasuje, bo, bo tutaj jest nasz ten. Mm, tutaj jest y, nasza baza, a my tutaj mamy dostarczyć. No i bardzo, bardzo elegancko, super. To, aha, a może tak hamulec, o.
No i ładnie, z, z cysterną, no nie wiem, no wy tam napiszcie w komentarzach, słuchajcie, czy my już jeździliśmy z cysterną, czy nie jeździliśmy z cysterną, bo szczerze powiedziawszy, ja sobie nie przypominam. Yy, natomiast no, wypadałoby jechać z tym naprawdę ostrożnie. Niecałe piętnaście godzin, jak widzimy. Nasz bohater, no, powiedzmy, że tam trochę wyspany jest. Czekajcie, bo tutaj to ja muszę uważać, patrzeć, bo to się zapuszczę gdzieś i, i dopiero będą jaja. Oj, czyżby wypadek tutaj był? No nie goduj. Najwyraźniej. O, jasny gwint. No tak, no jest kolizja. Czekajcie, spróbujmy jakoś tutaj to ominąć. Bo my nie mamy czasu, żeby stać tutaj. <clears throat> No i, i tak na dobrą sprawę to... To nie wiadomo, tam trupersi nie przejechali, nie? Te, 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 te policaje. No i tyle, że byliśmy sobie, słuchajcie, na północy. Czas najwyższy stąd się ewakuować, jechać dalej, zarabiać pieniądze. <clears throat> No i rozwijać, przepraszam, i rozwijać tego naszego bohatera, bo no wiadomo, musimy nowe licencje ogarnąć, musimy jakieś tam inne rzeczy, chocki, klocki. I co to się dzieje, że te kropki, kurczę, teraz tak nie znikają? Cały czas jest lato, więc yy, bardzo dobrze. Ja myślę, że w tym czasie to najlepiej zarobić tyle, żeby później można było tę ciężarówkę yy, zmodyfikować. Albo wręcz jeszcze tam rozwinąć naszą bazę, bo, no bo wiadomo. Czy ten, kurde, ten punkt zainteresowania się, się zaciął. E, escape'em to nie, nie, nie wychodzi. Nie pamiętam, bo tam ktoś z Państwa pisał, jak to można zamknąć. A, czekajcie. Już chyba sobie przypomniałem. Yy, staniemy tutaj na chwilkę. I wejdźmy sobie w ustawienia. Yy, I wy tam pisaliście chyba o podpowiedziach, tak? Yy, pokaż H U D. Pokaż samouczki.
To wyłączmy. To też na razie wyłączmy. No i zobaczmy. Uuu, a tak też fajnie się jeździ. No, to taki tryb fotograficzny bardziej bym powiedział. Natomiast teraz jeżeli yy, wło- Oj, przepraszam. Yy, jeżeli włączę H U D a yy, i te samouczki, <laughs> kuźwa, to spierdzielaj. Dobrze. Bo mnie to naprawdę denerwuje, to ja już to, to w ten sposób ogarnę, proszę Państwa, bo to nie ma najmniejszego sensu. Spójrzmy jeszcze na mapę. Czy my dobrze jedziemy? Dobrze jedziemy. No okej. Piszecie w komentarzach, że gra ma dużo bugów, e, różnych innych rzeczy. Tak, to prawda, natomiast wiecie, można przymknąć oko, nie? Naprawdę, można przymknąć oko na co po niektóre rzeczy, jeżeli to nie są rzeczy typu niewidzialne przeszkody, bariery na, na drodze, e, których po pierwsze no nie sposób zobaczyć, bo są niewidzialne, a po drugie psują nam zabawę, tak? No wyobraźmy sobie, jakby to było, a pewnie co po niektórzy z Państwa doświadczyli tego typu rzeczy, że my jedziemy rozpędzeni na maksiora i nagle wpadamy w taką właśnie niewidzialną barierę. Trochę nie za fajnie, nie? Yy, mo- może to uszkodzić ciężarówkę i tak dalej. No ale nawet yy, w produktach od S C S Software takie rzeczy się zdarzały. Osobiście mnie również yy, wielokrotnie. Także tutaj nie ma, nie ma co marudzić. No dobra, proszę Państwa, ja myślę, że na spokojnie możemy ten odcineczek tutaj zakończyć. Oczywiście w kolejnym odcinku będziemy kontynuowali jazdę, ale tak jak powiedziałem, no w dniu dzisiejszym to ja nie mam za bardzo czasu, żeby cały ten przejazd zrobić. Także tu bardziej się koncentrujemy na tym, że był warsztat, że, że trochę życia naszego bohatera, natomiast w kolejnym odcinku dokończymy tutaj ten kurs. I co to tutaj migania? Co, co, co to za zwierzęta są? Bo powiem szczerze tak, po raz pierwszy takie coś widzę. Czy to są wilki? Czy to są... Aż wysiądę. Aż wysiądę, kurczę. Co to jest? To jest całe stado. O, jakie fajne. Fajny jesteś. He, ale strasznie wielkie te wilki. No dobra. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.